Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna z tej strony się kłania. Dzisiaj jest horoskop tygodniowy od trzeciego do dziewiątego sierpnia. Znaki wodne, rak, skorpion, ryby. Zapraszam serdecznie na rozkład z kart Tarota oraz Lenormand. Zaczynamy od raka. Moi drodzy, co tam będzie u raka w tym tygodniu? Zobaczymy. Mogą dochodzić jakieś odgłosy tutaj z zewnątrz, ponieważ jest grupa chłopców, która gra w futbol, w piłkę grają. Więc ode mnie niezależne. Przepraszam bardzo, jeśli będzie coś słychać. Dla raka horoskop. To powiemy tutaj kartami Lenormand. Dobry tydzień w miarę. U raka się zapowiada. No i tak, zaczynamy. Tu poniedziałek. Yy, może jakieś drobne wydatki na wasze dziecko, moi drodzy. Też jakieś zakupy związane z młodym człowiekiem. Również możecie gdzieś się wybrać w miejsce publiczne. Bardzo mile spędzony poniedziałek. Cóż mogę tu powiedzieć we wtorek? Również rozmowy w gronie rodzinnym, w gronie najbliższych, spędzony czas bardzo przyjemnie na zewnątrz, bądź też gdzieś będziecie wybierać się może i tutaj kupować coś do domu, poniedziałek, wtorek, może też tak być. Będziecie upiększać swoje mieszkanie, ale też bardzo emocjonalny to jest dzień, wtorek, i bardzo mile go spędzicie. W środę <clears throat> planowana podróż, niektórzy może na urlop będą się wybierać, niektórzy gdzieś dalej, za granicę, tak? Może to być dalsza podróż, ale też mogą być jakieś trudności drobne tutaj z tą podróżą w środę. W czwartek również bardzo dobry dzień na finanse, będziecie czuć bardzo dużo zadowolenia z powodu właśnie swojego stanu posiadania. Możecie też poczynić jakieś zakupy do domu również, albo też tu jakieś rozmowy z kobietą, które przyniosą dużo satysfakcji. Bardzo dobry czwartek na załatwianie spraw, na rozmowy, na wszelkiego rodzaju tutaj interesy również.
Piątek, y, może być małe zagrożenie, poczujecie się może niedoceniani w pracy, może mm, będziecie mm, ciężko pracować, ale też y, może to być dzień taki przeciążający, piątek. Sobota również y, zapowiada się y, dosyć ciężko, dużo obowiązków, będziecie mieli wszystkiego dość, będzie trzeba odpocząć, ale już w niedzielę bardzo dobry czas spędzony z rodziną, dobry czas na wyznawanie uczuć, emocji, miłości. Także może być jakaś podróż tutaj się szykować w niedzielę u raka. Dobry tydzień ogólnie, no trochę piątek, sobota przeciążający, bo może za dużo obowiązków, tak jak mówię. I też możecie troszeczkę czuć takie niedocenienie z zewnątrz, ze środowiska, z waszego miejsca pracy, tak jak mówiłam. Ale to tylko te dwa dni. W stosunku do całego tygodnia jest to naprawdę nieźle. W zdrowiu, no co tutaj można powiedzieć? Raczej stawy kości, trzeba trochę uważać, no i na drodze przede wszystkim na różnego rodzaju jakieś wypadki, ale też gardło może być zagrożone, gardło, krtań. Także tydzień dobry zdrowotnie raczej, nic nie będzie się takiego poważnego działo, lekko to wszystko tutaj minie u raka cały ten tydzień i życzę bardzo pozytywnego tygodnia i zapraszam teraz osoby spod znaku Skorpiona do wysłuchania horoskopu <clears throat> od trzeciego do dziewiątego sierpnia. Tutaj już wypadły nam te karty. To musimy... siedem. Ojej, jaki cudny tydzień, proszę bardzo. Moi drodzy, poniedziałek, bardzo dobre rozmowy, ale także jakieś inwestycje, rozmowy o inwestycjach, dobre projekty. Będziecie zadowoleni z ze swoich finansów, ogólnie z życia. Może być jakaś podróż dla niektórych, ale też możecie naprawdę tutaj wygrać w poniedziałek jakąś sumę pieniędzy, albo też dowiedzieć się, że jakieś tu pieniądze są dla Was przeznaczone. To jest pozytywny los od poniedziałku, tak myślę, i to koło fortuny naprawdę może Wam przynieść dużo szczęścia i tutaj radości. We wtorek będziecie wszystko robić w zespole, może coś być związanego, sprawy związane z młodszym dzieckiem w rodzinie, ale też w partnerstwie, czy też właśnie w domu, czy w pracy będziecie wszystko robić razem, zespołowo. Porozumienie w miłości, w uczuciach bez słów, bardzo dobre porozumienie, że piękny wtorek się zapowiada. Środa, no tutaj rozmowy z kobietą z waszego najbliższego otoczenia, jakieś dobre nowiny, ale też właśnie przyjaźń. Środa, czwartek, tutaj bardzo dużo kontaktów z zagranicą. Możecie tu odnieść sukces w, w środę bądź w czwartek. Będziecie czuć bardzo dużo radości i także wierni przyjaciele są koło Was. Tak zarówno jak i w środę, i w czwartek macie oparcie w Waszym domu rodzinnym, macie oparcie, drogie skorpiony, w Waszych przyjacielach, więc tutaj jest bardzo pozytywny tydzień. No ten czwartek możecie tutaj, może Was zaskoczyć i może być naprawdę dużo radości, dużo sukcesu. Możecie tutaj naprawdę zdziałać wiele w Waszym życiu. Także awans, jakaś nagroda tu może być, tu może będziecie bardzo docenieni wśród Waszego środowiska. W piątek, no tutaj bardzo dobre życie rodzinne, ale też dużo pracy, dużo różnych spraw do pozałatwiania w piątek i Wam się to wszystko powiedzie, będziecie bardzo usatysfakcjonowane w piątek. To jest taki pozytywny czas właśnie tutaj u Skorpiona. No i sobota, jakaś radość, jakaś y, impreza, świętowanie, będziecie bardzo zadowolone, zmiana na plus. No i niedziela, gdzieś wyjście na zewnątrz, może do waszego ogrodu, może gdzieś wybierzecie się do parku, wybierzecie się na jakieś wspaniałe zakupy. Dużo zadowolenia, ale też proszę uważać na finanse, abyście za dużo nie wydały, drogie skorpiony, i żebyście nie żałowały potem.
Szczególnie panie spod znaku Skorpiona. Moi drodzy, zdrowie raczej dobre, podwójne narządy trzeba uważać na podwójne narządy. Oczy, uszy, nerki, nawet płuca, ale tutaj y, także y, możecie y, mieć problemy z uszami w tym tygodniu. Uszy, no i tutaj jest y, zagrożenie, że może angina u Was tutaj y, pojawić się, coś z gardłem. Ale tak ogólnie może troszeczkę nerwowo, ciut, ciut nerwowo, ale układ pokarmowy również troszeczkę zagrożony. Uważajcie, co jecie. Dobrze, drogie skorpiony, to taki horoskop na ten tydzień i przechodzimy do ryb. Co u ryb? U rybek naszych? Ojej, jak te karty same tutaj się... U ryb, zaraz zobaczymy. Od trzeciego do dziewiątego sierpnia. I tutaj niedziela. No tak. Poniedziałek, bardzo dobra współpraca, czy to w domu, czy też gdzieś y, będziecie y, pracować, to bardzo dobra współpraca Was czeka. Dobre rozmowy z mężczyzną, takie owocne, że wszystko załatwicie, ale też dla niektórych może być decyzja do podjęcia tu w poniedziałek. We wtorek problemy mogą być ze snem, trochę możecie się obawiać. Uwaga tutaj na oszustów oraz na różnego rodzaju kradzieże we wtorek. Ale także przydałyby się ziółka na sen dla niektórych rybek. W środę dużo pracy, możecie być bardzo zapracowane, drogie ryby, ale też y, może być jakieś zaproszenie, prezent tutaj dla Was. Bardzo przyjemna środa. W czwartek, no tu może wybierzecie się gdzieś spontanicznie, czy do kina, czy też gdzieś jakiś wypad taki krótki, ale tu zrobicie coś spontanicznego dla siebie i też rozwiążecie jakiś swój problem, co niektórzy. Przy tym bardzo sympatyczny czwartek. No i co tutaj w piątek? W piątek Nowiny dobre od kobiety, może to być list, czy też um, telefon i mail od kobiety z urzędu. Także dobry piątek, pozytywne sprawy. Sobota, zmiany. Zmiany mogą dotyczyć tutaj waszego otoczenia. Także zmiany mogą dotyczyć kogoś, kto mieszka za granicą. Tutaj możecie czegoś się dowiedzieć. No i także, moi drodzy, sobota, właśnie mówię, że dosyć istotne zmiany, a niedziela, niedziela, no tutaj może troszeczkę będziecie czuć się zablokowani, trochę może uważajcie na toksyczne osoby, może ktoś Was zranić, powiedzieć coś przykrego tutaj Wam, ale także ktoś właśnie, ktoś fałszywy, to ktoś fałszywy w niedzielę, więc proszę uważać tutaj koło Was. W zdrowiu natomiast problemy układ pokarmowy, no i w zasadzie to drobne jakieś przeziębienia, niektórzy mogą mieć problemy ze snem, drobne nerwy, drobna nerwowość, drobne przeziębienia i układ pokarmowy jelita. Ogólnie dobry horoskop.